Cześć, witajcie na Wichrowym Wzgórzu. Dzisiejszy odcinek będzie nietypowy. Wyjątkowo opowiem wam dzisiaj o serialu, który mnie absolutnie kupił i oczarował. Ale najpierw poznajcie jego twórcę.
Oh, he's out of touch. He's so famous. He's rich. He's mega rich. I am. I, I could have this place burned down for a laugh. I don't want any fat people to feel uncomfortable at one of my gigs, so next time, buy two seats. Right? Um, talking of all you perverts, it was a big year. It was a big year for paedophile movies. Um, Surviving R. Kelly, Leaving Neverland, Two Popes. Shut up. Shut up. I don't care. I don't care.
Ricky Gervais nie ma litości dla nikogo, szczególnie dla gwiazd show biznesu i ludzi łamiących prawa zwierząt. Jego wpisy i zdjęcia w mediach społecznościowych yy, czasami bywają tak kontrowersyjne jak jego bezkompromisowy stand-up. Nic więc dziwnego, że w dwa tysiące czternastym roku yy, otrzymał tytuł drugiego najbardziej znienawidzonego brytyjskiego użytkownika Twittera. Pod koniec swojego programu Humanity Ricky powiedział, że jego celem nie jest nikogo obrazić. Chciałbym was nauczyć, że śmianie się ze złych rzeczy nie musi z was czynić złych ludzi. Bez względu na to, jak dobrze znacie Rickiego i czy wierzycie w wiarygodność tej tezy, jego najnowszy serial wpisuje się właśnie w taką narrację. After Life to komedia o radzeniu sobie ze śmiercią ukochanej osoby. Główny bohater serialu nie tylko jest grany przez samego Rickiego Gervaisa, ale łudząco przypomina go charakterologicznie. Mówi głośno to, co myśli, powtarza, że nie wierzy w istnienie Boga, a także kocha zwierzęta, szczególnie swoją psinkę Brandy. Jest to duży handicap dla aktora, co nie znaczy, że rola nie stanowi dla niego żadnego wyzwania. Szczególnie w drugim sezonie, w którym Tony bardzo obnaża się emocjonalnie, Ricky potrafi się wykazać. Fabuła skupia się w całości wokół życia dziennikarza małej gazetki, w której opisuje historię lokalnej społeczności. Po śmierci ukochanej żony Lisy, Tony'ego zaczynają nawiedzać samobójcze myśli, od których odwodzi go za każdym razem jego pies. Innym razem Tony twierdzi, że teraz nie musi dbać ani o siebie, ani o in-, nikogo innego, co uważa za swoją supermoc. Mimo swojego czarnego i wisielczego humoru, to przez Tony'ego przebija taki nieokreślony urok, dzięki któremu zdobywa sympatię i widzów, i napotykanych przez niego osób.
Ricky jako scenarzysta całego serialu ma sporo serducha nie tylko dla samego Tony'ego. Puszysta pracownica seksualna, starsza wdowa czy pielęgniarka w domu spokojnej starości to są prawdziwi bohaterowie serialu After Life. Rozmowy z nimi mają bardziej katartyczny charakter niż wizyty u psychologa, który swoją drogą jest największym dupkiem w mieście. Czasami to doświadczony przez życie Tony przyjmuje rolę doradcy lub terapeuty przy filiżance kawy czy kuflu piwa. Ten serial opierający się w dużej mierze na rozmowach nie pędzi, on płynie, a my chcemy chwytać każdą jego chwilę. W tle przygrywają fajne, chilloutowe kawałki, które nim się obejrzycie, będziecie nucić sobie pod nosem.
When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes.
After Life ma u mnie dużego plusa również z bardzo prozaicznego powodu. Z powodu języka, jakim posługują się bohaterowie. Oglądałem oba sezony dwukrotnie, raz w brytyjskiej oryginalnej wersji językowej, a za drugim razem z polskim lektorem. I muszę stwierdzić, że nasze polskie tłumaczenie jest bardziej takie bezpośrednie, ale też mniej atrakcyjne dla mnie. Dużo milsze dla mojego ucha są takie słowa jak fuck, twat, cunt, niż te polskie przekleństwa na K, H i S. Także ja zostaję przy oryginalnej wersji językowej. Nie zapominajmy o specjalności Rickiego, czyli o skeczach. Dialogi Tony'ego na przykład z listonoszem, kolegami z pracy, czy chociażby wolontariuszem, który zaczepił go na ulicy, dostarczały mi salwy przeponowego śmiechu w każdym odcinku. Czytając opinie w internecie na temat serialu, zauważyłem, że najczęściej wymienianym minusem jest postać psychologa szowinisty. Co prawda w serialu jest za dużo czerstwych żartów obracających się wokół seksu, ale akurat w przypadku psychologa Tony'ego to jak najbardziej pasuje. Jego postać idealnie oddaje moje wyobrażenia na temat pewnych sfrustrowanych panów w średnim wieku. Poza tym stanowił on jedyną realną konkurencję dla Tony'ego w byciu bardziej opryskliwym, bo Tony czasami zachowywał się naprawdę jak taki typowy Janusz. Poza wspomnianymi nieudanymi żartami z podtekstem seksualnym nie widzę żadnych minusów na horyzoncie. Historie są bardzo fajnie napisane. Trzeba dodać, że pełnoprawnym bohaterem serialu jest też żona Tony'ego, która pojawia się w nagraniach wideo. I za każdym razem, kiedy ona się pojawia, ma to taki swój dobry timing. Zawsze czuć, że czemuś to służy.
After Life nie jest typowym pożeraczem czasu. Jeden sezon to sześć odcinków, a jeden odcinek yy, trwa tylko trzydzieści minut. Także można to potraktować jako taki po prostu dłuższy film i jest to ciekawa pozycja również dla osób nieserialowych. Skecze w serialu nie są tak bezpardonowe jak niektóre wystąpienia Rickiego, także nawet jeżeli nie jesteście przekonani do humoru Gervaisa, to powinniście dać szansę temu serialowi, bo After Life może sprawić wam przyjemność. No, mam nadzieję, że was troszkę przynajmniej zachęciłem do sprawdzenia tego serialu, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie odcinka w całości. Dziękuję również Magdzie, dzięki której mogłem obejrzeć ten serial na Netflixie. Dziękuję Kacprowi za to, że zainspirował mnie do nadania właśnie takiego tytułu temu odcinkowi i zachęcam was do śledzenia mojego kanału. Już wkrótce kończy się kwartał, a to oznacza... No właśnie, kolejny odcinek mojego podcastu. Także trzymajcie się, widzimy się całkiem niedługo. Na razie.